No cześć, witajcie. Dzisiaj zapraszam was do kuchni pana Łapersa, co tak naprawdę <laughs> rzadko kiedy się zdarza, ale mam do was mega receptura sprawdzono od y, stu lat. Ja to będę pierwszy raz próbował. Dzisiaj smażymy rybka na głębokim oleju. Ja bym chciał, żeby właśnie cały Facebook żył tym wydarzeniem, które, no, które jest do mnie fest ważne. Po prostu pierwszy raz w historii będę smażył ryba. Także patrzcie tuki. Rybka fajnie odfiletowano, przysmażono, <clears throat> porobiono. Mamy to wszystko pochytane. Tu sobie ino folia z telefonu ściągna, żeby było tak bardziej wyraziście. No i obejrzcie, co robię. No i uczcie się, bo to na serio jest fest ważne. Patrzcie, mamy olej rozgrzany i o, ciu, o właśnie, o to chodzi właśnie. I teraz te tu smażymy się ta rybka, tu się ściągna trochę. Ja trzeba uważać na odpryski. To nie jest takie hop. No i trzeci kawałek. I tu mamy jeszcze taki mały kąsek. I ten kąsek też tu wciepia. No i teraz to mi się waży, to musi dostać takiego bukietu odpowiedniego smaku. Och, już woniu fajnie. Także czuć po prostu. Lekko będę miał upapranu ta, ta moja płyta, ale jakoś się to ogarnę. Obejrzcie to z bliska. No i teraz tak, to się mi tam wszystko smaży. Nie bardzo wiem, jak wykiprować to na drugą stronę, ale wziąłem se, mam tu takie dwa sprzęty. One się też sprawdzą, tak myślę. Co by to wziąć i przełonaczyć na drugą stronę. Także pamiętajcie, jak nie ma widelców czy ten, ja też teflonu nie chcę zniszczyć, bo wiecie, to o sprzęt kuchenny trzeba dbać. Ja wam to zawsze godą. Chociaż to jest mój pierwszy filmik, ale pamiętajcie, o sprzęt kuchenny trzeba dbać. Robimy, patrzcie, ja sobie to teraz wyniesę tak, co by wam pokazać, jak ja to robię. Nie mam tu żadnych wysięgników, wobec tego nie wiem, czy mnie słychać, ale musicie to robić yy, delikatnie. Delikatnie, co by nie naruszyć tu żadnej struktury. I robię, o właśnie, i tu mamy, obejrzcie to. Co tu się dzieje? Jakie tu są kulinarne cuda. I na drugą stronę trzeba to przełonaczyć. I zaś na chwilę niech się to smaży.
No i tak se teraz po prostu człowiek siedzi w kuchni, czeko, tam se na gazie se pyrko, ale już teraz musicie pomyśleć, bo wiecie, jak to jest, że jak ktoś przyjdzie na ten obiad, to najlepiej co by go jeszcze ten przyozdobić, że ta ryba surowo jest wspaniała, ale ona jeszcze musi być w towarzystwie czegoś, także ja już teraz główkuję, czym zaskoczyć gości, bo dzisiaj właśnie może ktoś do mnie przyjdzie i będę chciał taką ryba bez ziemniaków, bez tego. I po kilku minutach pojawił się wam taki oto widok, czyli złocisty dorsz, albo langa, albo inna ryba, bo ja w sumie nawet nie wiem, bo ja to zawsze wciepuję do jednej reklamtaszy, ale obejrzcie to z bliska, zrobimy tu zbliżenie. Jak już to wszystko macie rozkminione i wiecie, jak chcecie podać, to teraz ważnym elementem jest również sam talerz. Pamiętajcie, jedzenie mu nie tylko smakować, ale ono też musi wyglądać jakoś, żeby po prostu... Czekajcie, tu mam taką taśmę, mi to spadło. Ono też musi wyglądać. Ja... Dobra, to mam opanowane. Ono też musi wyglądać, wobec tego ważne jest talerz. Talerz jest fest ważny. Obejrzcie to. Czekajcie. Tu. Talerz. Talerz jest fest ważny. Ja się wybrał taki talerz. Na takim będę serwował. I badnijcie to. Uuu, jaką niespodzianka. Zobaczcie te kwiatki, jak te ryby się tutaj będą fajnie prezentować. Jak się to możemy przyozdobić? Ja zazwyczaj dową tomata jedna. Obejrzcie, jak to dał, jak to zaro nabrało kolorytu. O, zobaczcie to, jak to zaro wygląda. Drugo tomata. I teraz patrzcie, jak to, to nawet wygląda fajnie. I teraz mam taką fe-, no to jest petarda kulinarno. To jest, nie wiem, widać ja. Może wyostrzymy tu. O. Borówka amerykańsko. Borówka amerykańsko. O. Zobaczcie, jak to wygląda. Jak to teraz, kurde, no aż normalnie bych pożarł razem z tym talerzem. Teraz mam tak. I jeszcze co se domy koło tego talerza, że, bo to musi wyglądać, bo to jakoś musi wyglądać. Zobaczcie, domy się tu rozmaryn. Co tu jeszcze mamy? Zioła prowansal, ja, mogą być zioła prowansalskie se tu domy. I papryka ostro, niech będzie. Albo domy se też ta jeszcze wędzono. Ja, też niech będzie jeszcze papryka wędzono. Domy se to tu. O Boże, tak jak że godą, że to wszystko ma być w towarzystwie. I zobaczcie, jak to wygląda. Ja tych ziół na pewno nie będę używał, bo to w ogóle nie ma sensu, ale niech widzą, że mamy. Niech widzą, że mamy smacznego. Myślę, że się jeszcze zobaczymy w kolejnym odcinku. Kuchnia pana Łapersa. Miejta się. E, nie zdradzajcie przepisów, korzystajcie, ale nie, nikaj do internetu nie publikować. Nie publikować, was proszę.